Dzisiaj w Ewangelii przypominamy sobie historię Heroda, tragiczną historię. I chociaż ginie w niej Jan Chrzciciel, i tak można by powiedzieć, że to tragedia Jana Chrzciciela, to, to nie, to jest tragedia Heroda. Jan Chrzciciel wykonał swoją misję, i, i natomiast Herod niestety spotyka się no, z tragiczną sytuacją swojego życia, którą niestety również sam sam wywołał. Ta historia Heroda pokazuje nam jak bardzo ważna jest, jak bardzo ważne jest poznanie samego siebie. Aby wiedzieć kim jestem, aby umieć nazywać to, co we mnie się dzieje. Co czuję, jakie są moje emocje, jakie są moje myśli. Herod działa instynktownie. On idzie za porządliwością, idzie za tym co ludzie powiedzą. Tak naprawdę jest ten brak poznania siebie, którym Nim jest, zniewala go. On nie jest wolny w swoich wyborach, bo coś tam się pojawia w nim. Dochodzi jakiś głos sumienia, niby jest ciekawy, kim jest Jezus, ale tak naprawdę nic nie wynika z, z tych pytań, z tej ciekawości. Kiedy przychodzi co do czego, idzie za instynktem, i dochodzi do tragedii. To nie jest tragedia Januciela, że akurat on ginie w wyniku tych błędów heroda, ale to jest tragedia właśnie samego heroda. Módlmy się też na, na takim osobistym spotkaniu z Panem Jezusem, aby dał nam łaskę poznawania siebie abyśmy wiedzieli kim jesteśmy tak jak Jan Chrzciciel bo popatrz on wiedział kim jest wiedział jaka jest jego misja znał siebie wiedział jaki jest cel jego życia i wypełnił ten cel e, więc prośmy właśnie o taką głęboką świadomość siebie również swojego życia emocjonalnego ponieważ jeśli e, tak będzie to wtedy będziemy świadomie, świadomie również przeżywać nasze życie duchowe